Cześć, witam serdecznie w kolejnym weekendowym vlogu. Dziś bardzo pracowita sobota, ponieważ wstałam wcześnie rano, z samego rana nagrywałam filmy, nagrywałam naprawdę duży projekt Denko. Poza tym nagrywałam jeszcze test podkładu Lirene, więc możecie się tego spodziewać. A teraz przyjechaliśmy do naszego domku letniskowego, stąd zmiana ściany. I stąd ten rumor straszny, ponieważ no, mamy otwarte tutaj w tym momencie okna, żeby troszeczkę przewietrzyć mieszkanko, domek. No a Adrian kosi trawę. <laughs> Tak się zdarza. A ja zakupiłam sobie takie maleństwo, malutki taki statyw do telefonu i cieszę się, że dzięki temu mogę w tym momencie robić live'y dla Was na Instagramie wszędzie. O ile hałas nie będzie za bardzo przeszkadzał na zewnątrz, więc testujmy, zobaczmy, jak to urządzonko się sprawdzi. W zeszłym tygodniu wybraliśmy się na wycieczkę rowerową. Zrobiliśmy około 30-35 km. Ogólnie, jeżeli chodzi o moje odczucia, było fajnie, byłam zmęczona, ale jak najbardziej dałam radę, nie umierałam, więc wiecie, jest progres, jeżeli chodzi o jazdę na rowerze. Natomiast przez kolejne 3 dni odchorowywałam tą wycieczkę. Wyobraźcie sobie, że nogi tak straszliwie mnie bolały. I to nie była kwestia zakwasów, bo spodziewałam się, że zakwasy będą i co ciekawe, zakwasów nie było. Tylko to był tak charakterystyczny ból, typowo problem z naczyniami krwionośnymi i uczucie takich ciężkich nóg. Ale to, moje drogie, wyobraźcie sobie, że momentami, na przykład kiedy w którymś tam właśnie kolejnym dniu suszyłam sobie włosy suszarką, to ja po prostu dreptałam z nogi na nogę, bo ciężko mi było po prostu stać sobie po prostu prosto, na przykład na jednej nodze ciężar ciała, tak jak to zazwyczaj mam w zwyczaju, kiedy sobie suszę głowę. Więc strasznie dało mi to popalić. I dzisiaj mieliśmy plan, że może spróbujemy objechać taką trasę sobie wyznaczyliśmy, zaplanowaliśmy 50 km. Ale ze względu na te moje nogi i te moje naczynia uznaliśmy, że może jeszcze dajmy sobie czas. Zobaczymy, co będzie dalej. Ale jedziemy. Zamierzamy dzisiaj znowu zrobić około 30-35 km. Może uda się nam dojechać do Parku Śląskiego, więc zabieram Was ze sobą i zobaczymy, co będzie.
No to dojechaliśmy do Parku Śląskiego. Natomiast chciałam Wam zwrócić uwagę, że ten podkład Lirene, ogólnie ja jestem z niego zadowolona, wygląda fajnie. Natomiast ponieważ ostatnio nie było bardzo silnego słońca, mam wrażenie, że ta moja opalenizna gdzieś zaczęła mi zanikać. No i znowu ten odcień jaśniejszy, który mam, czyli 340, znów jest za ciemny. I Adrian mi zrobił zdjęcie od boku, z profilu. Zaraz Wam tutaj gdzieś wstawię, żebyście mogły zobaczyć, jak moja twarz się <laughs> prezentuje, jakie ma plamy. No ewidentnie, no wypuszczanie podkładów bez możliwości zaprezentowania testerów klientom to jest straszna wtopa i nie wiem, jak w ogóle Lirene mogło do czegoś takiego dopuścić. Owszem, mogłam nie kupować, mogłam nie testować, ale chciałam, bo jest to nowość. Podkład mogę Wam polecić, ale pamiętajcie, żeby sobie szukać testerów tego podkładu, bo bez testerów po prostu strasznie ciężko dobrać podkład po prostu. Pomimo tego, że swatche są na internecie przez producenta, ale to są wygenerowane komputerowo, też wiadomo, że komputerowo każdy ma inaczej monitor ustawiony, no i te kolory są przekłamane, więc jak nie ma testera, ciężko po prostu brać podkład w ciemno. Amen. Wczoraj na rowerze zrobiłam prawie 40 km. Spaliłam 1480 kalorii według wskazań zegarka, więc ogólnie jestem z siebie zadowolona, robię postępy i co najważniejsze, dzisiaj nogi mnie nie bolą. Wiedząc, jak było ostatnio po jeździe na rowerze, stwierdziłam, że wieczór spędzę sobie w pozycji siadłu tureckiego, tak, ze skrzyżowanymi nogami, żeby po prostu przepływ tej krwi i limfy był troszeczkę ułatwiony. I dzisiaj jest lepiej, więc mam wrażenie, że robię postępy i też staram się jakoś tak robić, żeby wiadomo, ten nowy sport <laughs> był dla mnie coraz większą przyjemnością i frajdą. I jest. Przy okazji odkryliśmy fantastyczną pizzę na trasie. Adrian mówi, o tutaj zjemy, jest pizza. Pizza w Chorzowie. Ludzie mówią różne rzeczy. Tak się nazywa ta pizzeria. I pizza była genialna, rewelacyjna. W ogóle całe Cała ta restauracja była w bardzo fajnym stylu zrobiona. Na przykład chciałam wejść do toalety i wyobraźcie sobie, wejście to były drzwi od dźwigu, takiej windy towarowej, takiego dźwigu. To było przezabawne, ale wyglądało mega zarąbiście. Więc ogólnie jesteśmy pewni, że jeszcze tam kiedyś przyjedziemy. I moje drogie, co jeszcze chciałabym Wam powiedzieć, bo nie tylko to, żeby się pochwalić, że tak daję radę, jeżeli chodzi o rower. Umówiłam się na mezoterapię. Laseczki, 9 wrzesień, ale będzie bolało, <laughs> ale będzie bolało, ale będę płakać. Będziecie mnie słyszeć wszystkie, ale na pewno będzie warto. Umówiłam się z panią doktor po prostu na wizytę. Powiedziałam, że będzie to moja pierwsza mezoterapia i że potrzebuję właśnie konsultacji, podpowiedzi tego, jaki preparat, w jaką stronę chcemy iść, że jest to mój totalnie pierwszy zabieg, a chcę już zacząć taką właśnie bardziej intensywną pielęgnację gabinetową. I pani powiedziała, że oczywiście wszystko sobie omówimy, więc rozmowa przebiegła w bardzo miłej atmosferze. Idę do Ordon Beauty Center w Chorzowie. Tam też chodzi Dominika i tam właśnie Dominika, czyli producentka kosmetyków DS, tam pracowała, ja tam do Dominiki chodziłam na endermologię, więc jakby wiem, jakie są standardy w tym salonie, wiem, że ta pani doktor faktycznie bardzo dobrze robi te zabiegi, więc po co mam szukać kogoś więcej? Idę tam. No, więc będę Wam dawała znać, <laughs> jak to przeżyłam. Jestem dziś w Częstochowie i przyznam, że fascynuje mnie taki tutaj jeden mural, który możecie zobaczyć. On jest zrobiony na całej długości kamienic albo bloków. Nie jestem pewna, co to dokładnie jest. Natomiast zwróćcie uwagę, jak bardzo fajnie okna są wkomponowane w ten cały mural. I tak przyznam szczerze, że im dłużej na ten mural patrzę, tym więcej widzę ciekawych szczegółów. Ciężko mi jest to na kamerze pokazać, zwłaszcza że tutaj teraz nam zasłaniają rośliny, ale postaram się Wam coś pokazać bliżej.
Dziś tak troszkę bardziej elegancko, ponieważ mam potem spotkanie z koleżankami. Dawno się nie widziałyśmy. Będzie Dominika, ale będzie również nasza przyjaciółka Brydzia, która również chodziła z nami na kosmetologię. Poza tym jeszcze Monika. Ona już z nami nie studiowała, ale jak najbardziej również się z nami trzymała. Takie spotkanie w babskim gronie, 4 psiapsiuły. <laughs> Po paru latach nie widziałyśmy się, nie wiem, 3 lata, jakoś tak. Więc naprawdę bardzo, bardzo się cieszę. Paznokcie na tę okazję zrobiłam, przygotowałam jakieś tam prezenciki dla każdej z nas, więc naprawdę dużo się pozmieniało. Każda z nas zawsze była indywidualistką, miała swoje ścieżki, co też widać, że teraz każda z nas inaczej swoje życie poprowadziła. Także naprawdę nie mogę się doczekać tego spotkania. Spotkanie minęło szybko, w bardzo miłej atmosferze. Po 4 latach zobaczyć się z psiapsiółkami, no to miałyśmy o czym rozmawiać i co wspominać. Przepraszam za mój wygląd, właśnie naolejowałam sobie włosy. Szybkie, taka intensywna pielęgnacja i włosing, ponieważ jutro w końcu gdzieś jadę. Jedziemy nad morze raptem na jeden dzień.
Ale tak my potrafimy. No i moje drogie, kupiliśmy sobie właśnie wyjazd, jedziemy autokarem, po prostu tak wiecie, typowo na jeden dzień. Ucieszyłam się tak, w ogóle wiecie, kiedy ja ostatnio byłam nad polskim morzem? Żeby wam nie skłamać, ale ja ostatnio, to chyba w szkole podstawowej, byłam nad polskim morzem, potem jakoś już tak zaczęliśmy z rodzicami jeździć za granicę, Chorwacja, Grecja, potem jak już jeździłam sama, to też raczej nie nad Bałtyk, tylko nad inne morze. No jest to o tyle zrozumiałe, że po prostu Bałtyk jest zimnym morzem i jednak pogoda jest taka niepewna, a te same pieniądze można wydać za granicą, a pogoda zawsze jest pewniakiem, więc no to jest urok po prostu naszego morza. A ponieważ no pandemia nam zrobiła psikusa, to postanowiliśmy z Adrianem, dobra, odwiedzimy polskie morze. I wyobraźcie sobie, ja tutaj nakupowałam sobie takie, wiecie, fajne fatałaszki. I okazuje się, że jutro ma być 16 stopni. Więc powiem Wam szczerze, <laughs> no nie trafiło mi się, dlatego cieszę się, że kupiłam sobie je przez Allegro i przez jakieś takie tanie aukcje, bo powiem Wam szczerze, ja za tego typu ubraniami plażowymi, ja już się od bardzo, bardzo dawna rozglądałam. To trochę wygląda jak komeszka, kiedy Wam to tak tylko pokazuję, natomiast to jest po prostu taka narzutka, no nie? Półprześwitująca, typowo takie plażowe wdzianko. I tego typu ubrania potrafią kosztować krocie. Nie uśmiechało mi się wydawać aż tyle, więc na początku myślałam, kupię na AliExpress. No ale na AliExpressie no nie bardzo wiem, jak to będzie wyglądało, zwłaszcza że wiecie, no to jest coś takiego jak bikini, jednak fajnie, jeżeli to jest dobrze dopasowane. Kupiłam sobie strój z AliExpress, nie jestem z niego zadowolona, ale jest to jakość AliExpress. Natomiast powiem szczerze, jak zaczęłam wchodzić do tych butików z bielizną i strojami kąpielowymi, gdzie właśnie są jakieś ubrania takie plażowe, to na przykład była taka tylko chusta na same biodra. Ładnie wyglądała, podchodzę, pytam się ile? 300 zł na promocji. I naprawdę ceny tego typu ubrań, które wiadomo, że one są do ubrania tylko na chwilę, tylko jak się jest na plaży, czyli one też uważam, że dość szybko się zniszczą. Takie kwoty wydawać, powiem Wam, och, wąż po prostu w mojej kieszeni to aż syczał, aż kąsał i nie dał mi kupić, więc stwierdziłam, no na AliExpress już jest za późno, żeby coś kupić, w sezonie nic nie znalazłam. Na aktualnych promocjach, wyprzedażach, no też to nie są ceny adekwatne. Weszłam na Allegro. No i wiecie, ceny tych fatałaszków, tutaj taka kieca z takimi rozcięciami, też no typowo plażowa. Słuchajcie, też strasznie, strasznie drogie jak na takie rzeczy, na przykład 60, 80 zł. Kiecunia. Uuu, taka wiecie, uuu, hula! <laughs> Ale no wiecie, no dałybyście za coś takiego 80 zł? Ja nie! Więc stwierdziłam, no nie, szukam, szukam na tych aukcjach i udało się. Znalazłam jakiegoś sprzedawcę, który miał te ciuchy po 20 zł, 25, inaczej, przepraszam, 25, 30 i 35 zł. W takich granicach. A zdjęcia przynajmniej miał te same, co na innych aukcjach, gdzie one były znacznie droższe, więc stwierdziłam, próbuję. Ja jestem w Allegro Smart, czyli jeżeli robię zakupy za ponad 40 zł, to tam przesyłkę nie płacę. Ten pan nie był w tym Allegro Smart, ale i tak było to nieopłacalne kupować u jakiegoś innego sprzedawcy i stwierdziłam, kupuję u tego pana, już zapłacę te 10 zł za przesyłkę, przy takich cenach niech stracę. No ale widzicie, te zaoszczędzone pieniądze na nic się nie przydadzą, bo jutro raczej jak ma być 16 stopni, to ja będę zamarzać. Ja już właśnie przygotowałam sobie tutaj długie leginsy i właśnie Tosia je okupuje, ogrzewa. Ona po prostu oddaje ciepło w nadziei, że będę mogła to ciepło ze sobą zabrać na wycieczkę. Więc no nie zapowiada się <laughs> zbyt wakacyjny klimat, ale to nic, ponieważ jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to w listopadzie planujemy wylot do Meksyku i być może tam będziemy mieli okazję troszeczkę poplażować. Nie za dużo, bo ja nie lubię ani się opalać, ani spędzać czas na plaży, natomiast ja bardzo lubię pływać i przyznam szczerze, popływać to bym sobie popływała, ale też nie za dużo, bo wiadomo, w wodzie zawsze słońce bardziej łapie i no łatwo z jakimiś poparzeniami słonecznymi skończyć, więc tak bym nie chciała. Dobra, idę myć głowę, już Wam nie straszę i jedziemy nad morze! I jesteśmy już w Kołobrzegu. Zwiedzamy sobie. Pogoda, jak widać, za bardzo nam nie dopisała, więc byliśmy na chwilkę na plaży, ale jest naprawdę bardzo, bardzo zimno. Turystów całkiem dużo, więc z tego co pamiętam, te 15, może ciut więcej lat temu, niewiele się zmieniło. Klimat jest bardzo, bardzo podobny, ludzi na plażach też jest bardzo, bardzo dużo, chociaż przez tą pogodę przed chwilą padało, więc wszyscy się zebrali, my też na chwilkę poszliśmy do mieszkania, przestało padać, od razu wychodzimy. No i właśnie, żeby troszkę pokręcić się po okolicy, mimo wszystko troszkę pozwiedzać, zobaczyć coś ponad tym morzem. Natomiast muszę Wam przyznać, że ja mam jednego wujka, który jest Grekiem.
I on właśnie pracował jako marynarz. I to jest historia sprzed, nie mam pojęcia, 30 lat, naprawdę <laughs> z całkowicie innych czasów. I ten wujek niewiele umie słów po polsku, ale jednym ze zdań, które po polsku umie bardzo dobrze przekazać, to jest Baltic Beło brr. Okazało się, że on, będąc marynarzem właśnie w Grecji, kiedy pływał właśnie na morzu tamtejszym, ciepłym, był taki zwyczaj wśród marynarzy, że kiedy już sobie cumowali, nie czekali, aż faktycznie ten statek dobije do brzegu, tylko marynarze wyskakiwali sobie z okrętu do morza i dopływali do brzegu. I ten wujek, jeden z pierwszych zagranicznych rejsów, jakie miał, to właśnie miał do Polski, więc kiedy już wiedział, że zbliżamy się do portu, to on tak sobie wskoczył do Bałtyku. Wyobrażacie to sobie? Osoba, która <laughs> nigdy wcześniej nie miała styczności z tak zimnym morzem, jakim jest Bałtyk, nigdy więcej podobno stopy nie postawił w Bałtyku. Więc troszkę pozwiedzamy. Zabieram Was ze sobą. Adrian właśnie powiedział, żebym patrzyła przed siebie i że te dyby są niby dla mnie. Pff, ciekawe, co on by beze mnie zrobił, jakbym tu została w tych dybach.
Bym cię wsadził i kremem NIVEA wysmarował.
<gasps> No takiej tortury mogłabym nie przeżyć. I jesteśmy nad morzem. Bardzo uprzejmie dziękuję Wam za oglądanie tego weekendowego vloga i widzimy się w poniedziałek. Cześć!